Cześć wszystkim. Jesteśmy w miejscowości Kaliska. Wykańczamy tutaj jedną z naszych maszyn. Jesteśmy już na finiszu. Na pokładzie bardzo fajne ogniwa. Opowiem o tym za parę chwil. Patrzcie, co tutaj mamy. Model T dwadzieścia cztery naszej produkcji. dwadzieścia cztery sztuki Z N Shine Full Black. Pięknie się prezentują. Oraz nasza maszyna, model T dwadzieścia cztery Full Black typu glass glass na podwójnym szkle. Tak to wygląda z drugiej strony, patrzcie. Bardzo fajny moduł. Bardzo ładny. Bardzo wytrzymały. Czekajcie. O, weźmiemy coś takiego. Nie rysuje się. To nie to samo co plastikowe panele, których jest pełno na rynku. A z przodu to jeszcze raz, tak? O. Zapraszamy do współpracy, ale prosimy, dzwońcie wieczorem, bo w dzień jesteśmy bardzo, bardzo zajęci. Jak szukacie kogoś, kto zna się na trackerach, to polecamy swoje usługi. Na razie, cześć.